Wow, to pizza! Ciekawe, z czym jest. Sprawdźmy. Pachnie czekoladą. Wspaniale. A ty co masz? Ja mam pizzę z gumy, tak jak myślałam. Jestem pewna, że smakuje o wiele lepiej niż czekolada. A tak przy okazji pięknie pachnie. Mmm, jest taka słodka. Pyszna. Uwielbiam gumę. Nie ma nic lepszego na świecie. Szalenie podoba mi się ten smak. Od razu tak pomyślałam. Ty nic nie rozumiesz, Jess. Od takiej pizzy nie można się oderwać. Mogłabym ją żuć bez końca. Mm, super. To najlepsza guma do żucia, jaką kiedykolwiek jadłam. Oj, zapomniałam o balonach. Zobacz, co potrafię. Wow! Rewelacja, świetna zabawa. Mówiłam ci, że lubię dobrze zjeść. Przy okazji, jeśli zwinąć kawałek pizzy w rurkę, idealnie mieści się do buzi. Widzisz? Zostało mi tylko trochę. Chcę cieszyć się tymi ostatnimi chwilami. Zawsze będę pamiętać tę pizzę. Chyba już się skończyła. Kurczę, dlaczego tak szybko? Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Teraz moja kolej na przekąskę. Jestem pewna, że pizza czekoladowa będzie pyszna. Ekstra. Bardzo chciałabym jej spróbować. Myślę, że jeśli wezmę jeden plasterek, Jess niczego nie zauważy. Jestem pewna, że jest tak samo dobra jak pizza z gumy balonowej. Ej, gdzie się podziało moje jedzenie? Monika, odłóż pizzę na miejsce. Ale ja chciałam tylko jeden kawałek. Mogę dać ci w zamian resztę mojej gumy. Nie mam mowy. To nie jest dobra wymiana. Poza tym ta guma była w twojej buzi. Nie sądziłam, że jesteś aż taka wrażliwa, jeśli o to chodzi. Przestań mnie rozpraszać. Muszę zjeść jeszcze mnóstwo kawałków pizzy. Jeśli się podzielisz, to przyspieszymy ten proces. Mam już jednak inny plan. I tak dostanę swoje, zobaczysz. Jestem pewna, że Jess nie jest przygotowana na takie niespodzianki. Co się dzieje? Dlaczego lecę do góry? Miłego lotu, Jess! Mam lęk wysokości. Sprowadźcie mnie z powrotem na ziemię, proszę. Muszę się pospieszyć i zjeść pizzę, zanim balon pęknie. Super. Jest pyszna. Jednak lubię czekoladę tak samo jak gumę do żucia. Jest taka delikatna, po prostu rozpływa się w ustach. Świetnie, już jestem w kosmosie. Co dalej? O nie, to kosmici. Pomocy, pękł mi balon, spadam. Pizza była niesamowita. Najadłam się do syta. O, chyba Jess wraca. Masz rację, Monika, to ja. Co się stało z moją pizzą? Zjadłaś ją? Oczywiście, że nie.
Ogromne czekoladowe ciastko, co za szczęście! Wielka guma balonowa? Super! Od dawna chciałam poćwiczyć szczęki. Myślę, że to ja powinnam zacząć. Boże, nie mogę uwierzyć w swoje szczęście. To ciastko jest takie ładne, że nie chcę go zepsuć. Ale ochota na słodki przysmak bierze górę. Pyszności. W środku jest mleczne nadzienie. Co za miła niespodzianka. Dobrze, że trafiłyśmy do tego challenge'u. W przeciwnym razie nigdy nie spróbowałabym czegoś takiego. Ech, został ostatni kęs. Najadłam się, ale niczego nie żałuję. Teraz wyglądasz jak hipopotam. Serio? Powinnaś troszeczkę odpocząć, zanim to wszystko przetrawisz. Jestem gruba, to straszne. Nie płacz, wiem jak przywrócić ci formę. Musisz po prostu poćwiczyć. Ta sztanga jest taka ciężka, ledwo mogę ją podnieść. Trzymaj szybko! Czy to na pewno pomoże? Nie jestem przyzwyczajona do dźwigania ciężkich rzeczy. Sztanga ciągnie mnie w dół! Wygląda na to, że naprawdę nie była gotowa do ćwiczeń. Mogę zrobić wyciskanie leżąc. Słuchaj, myślę, że dam radę. Dobra, ta sztanga jest teraz dla mnie za lekka. No i jak ci się podoba moja nowa figura? Mm, dobra robota, możesz być z siebie dumna. Teraz twoja kolej na jedzenie. To jest zadanie, z którym na pewno sobie poradzę. Mmm, pyszności. Super. To nie będzie trudne do zjedzenia. Patrz, włożyłam już prawie połowę do ust. Niezłe tempo. I po wszystkim pozostały tylko słodkie wspomnienia. Właściwie to zapomniałaś o drugiej części. Ups, chciałam już zrobić balony. A teraz masz gumę na całej buzi. To nic takiego. Szkoda, że muszę to wszystko wyrzucić. Stop! Co tu się dzieje? Chyba ktoś kradnie mi gumę. Monika, dowody prowadzą prosto do ciebie. Dlaczego zawsze kradniesz moje jedzenie? Będę musiała cię związać, żeby to się więcej nie powtórzyło. Myślę, że nasz challenge idzie świetnie. Podoba mi się, a tobie? Masz ochotę na gumę do żucia? Widzę, że nie. No dobra, to sama ją zjem. Możesz mi wierzyć na słowo, że jest pyszna. Jess, nie powinnaś puszczać balonów, nie umiesz. O nie, Monika utknęła w balonie. Wygląda na to, że miała rację. Wypuść mnie stąd!
Już lepiej. Wydaje mi się, że przykleiłam się do podłogi, ale to nie jest najgorsze w tym wszystkim. Jess, jak się masz? Nie wiem, z czego się śmiejesz, nie jest mi do śmiechu. Ale wyglądasz bardzo śmiesznie. Wow, wielkie wiaderko Nutelli, jestem zadowolona. Zobaczmy, co ja mam. Jak dużo gumy! To prawdziwy prezent. Nie mogę się doczekać, kiedy to spróbuję. Spójrz, Monika, można w tym zanurkować. Nie robi to na mnie wrażenia. Moja Nutella jest tak czekoladowa, super! Chciałabym się w niej wykąpać. Wygląda naprawdę kusząco. Kurczę, chyba nie dali mi łyżki. Czym ja to będę jadła? Dobra, użyję rąk. Tak jest nawet lepiej, smaczniej. Uwielbiam zlizywać smakołyki z palców. To takie miłe uczucie. I bardzo niehigieniczne. Fu. Po prostu jesteś zazdrosna, przyznaj. Ej, co to jest? Nie mogłam się powstrzymać i postanowiłam spróbować trochę prosto z wiaderka. Monika, dlaczego to zrobiłaś? Mam czekoladę na całej twarzy. Nie na całej. A teraz na całej. Mam nadzieję, że to wystarczy, żebyś nie zbliżała się do mojej Nutelli. Narysowałaś mi wąsy? Dobra, udawajmy, że jestem kotkiem, który lubi się oblizywać. Świetny pomysł, nie będę przeszkadzać. Przy okazji wymyśliłam, czego można użyć zamiast łyżki. Myślę, że wygodnie będzie jeść krem patyczkiem. Nie wiem, co zamierzasz. Dokąd idziesz? Natychmiast potrzebuję zamrażarki. Chcę zrobić lody czekoladowe. Postawię to tutaj na jakiś czas. Mam nadzieję, że mój plan się powiedzie. Musimy poczekać, aby się o tym przekonać. Odmierzam czas. O, jak szybko mija. Tak jest nawet lepiej. To znaczy, że mogę już zabrać lody. Chyba zamarzły. To jest właśnie to, czego potrzebuję. Pospiesz się i pokaż, co ci wyszło. Musisz być troszkę bardziej cierpliwa. Patrz, już wyciągam. Oto moje czekoladowe lody na patyku. Według mnie wyglądają niesamowicie. Oj, ten smak! Co za wspaniały plan, rewelacja! Sama jestem zachwycona. Ja też chcę polizać. Mmm, naprawdę dobre. Co ty sobie wyobrażasz, Jess? To moje lody. To nic takiego, o co ci chodzi? Nie mogę się oderwać. Szkoda, że zostało tak mało. Chyba zjem to wszystko naraz. Nie będę już potrzebowała patyczka. Nie musisz rozrzucać śmieci. Skoro już skończyłaś, to ja zaczynam. Myślę, że będzie pysznie i wesoło. Zastanawiam się, czy zjem tyle gumy.
Zawsze możesz poprosić o pomoc. Jestem tutaj. Nie mam w zwyczaju wątpić w swoje siły. Jestem pewna, że dam radę. Najważniejsze, żeby nigdzie się nie spieszyć i po prostu cieszyć się chwilą. Zaczynam nabierać apetytu. Bardzo mi się to podoba. Szkoda, że nie wiesz, jak niesamowita jest ta guma. Tylko moja szczęka jest troszeczkę zmęczona. Chciałabym zaznaczyć, że wszystkie papierki wyrzucasz w moją stronę. Przepraszam, nie zwróciłam uwagi. Pozwól mi to posprzątać chwileczkę. Wystarczy zdmuchnąć je suszarką do włosów, nic skomplikowanego. Jakie to miłe uczucie. Moje włosy tak pięknie powiewają na wietrze. Widzisz? Mówiłam ci, że nie ma problemu. A gdyby tak za pomocą suszarki do włosów zrobić jedną wielką gumę? To niezły plan, warto spróbować. Udało mi się, Monika, widzisz to? Niesamowite. Zobacz, jak płynna jest ta guma. Jak zamierzasz ją zjeść? Już coś wymyśliłam, ale potrzebuję twojej pomocy. Wystarczy wlać gumę do buzi przez lejek. Monika, świetnie sobie radzisz, tak trzymaj. Guma się skończyła. Czuję się trochę dziwnie. Zaczynasz puchnąć od środka. Zaraz zrobię balona. Jess, teraz jesteśmy całe w gumie. Przepraszam, nie chciałam. Gdzie są nasze smakołyki? Wow, to ogromna guma do żucia. Nigdy takiej nie widziałam. Twoja ma taki piękny kolor. Też go uwielbiam. A jej smak jest po prostu niesamowity. Możesz żuć trochę szybciej. Zaraz zasnę. Zrobię sobie krótką przerwę. Na razie mi wystarczy. Świetnie. Czyli mogę zacząć. O nie, tu jest chili. Mam nadzieję, że nie spłonę. Jakie to jest ostre! Widzę, że umiesz podgrzać atmosferę. To jest dla ciebie, Monika. Dziękuję, nie trzeba. Wow, to guma do żucia. Uff, było blisko. Wygląda na to, że to nie była guma. Ej, wyszło trochę niezręcznie. Nowa porcja, super! Mam smak coli. A ja dostałam prawdziwą pizzę. Jest taka świeża, jakby dopiero co wyszła z pieca. Nie zbliżaj się! Dobra, pożuję sobie gumę. Ciekawe, czy wybuchnie, jeśli dodam do niej mentosy? Monika, proszę, spróbuj. Dzięki. Zadziałało! Kola i mentosy to zawsze eksplozja smaków.
Wow, prawdziwy automat z gumami. A ja mam z cukierkami. Dobrze, że wzięłam ze sobą drobne.
O.
O, ale ich dużo! Są takie lekkie. Też wzięłam ze sobą portfel. Ale niestety jest pusty. Jaka szkoda. Nic nie szkodzi, wiem skąd wziąć trochę drobnych. Co ty robisz? To jest moje. Już nie, Suzy. Wymieniłam monetę na gumę kulki. To niesprawiedliwe. W challenge'u wszystkie chwyty są dozwolone. Odlatuję! Pa, Monika, miłej podróży. Widzicie to? Cały kubełek lodów. A ja znowu dostałam gumy do żucia. Mogę zacząć, zanim lody się roztopią? Ta łyżka będzie idealna. Ojej, ale zimne! Co się z tobą dzieje, Suzy? Poczekaj, pomogę ci się rozgrzać. O nie, tylko nie to! Moje lody zamieniły się w różową papkę. Chociaż ona też może dobrze smakować. Przypomina koktajl mleczny z truskawkami. Ciekawe, co się stanie, jeśli podgrzeję moją gumę? Chyba niepotrzebnie to zrobiłam. To wcale nie wygląda apetycznie. Jakie jaskrawe kolory, super! Sprawdźmy, co jest w środku. Wygląda na to, że obydwie mamy gumy. To dobry powód, żeby zorganizować kolejny konkurs.
Okay.
Nie mam nic przeciwko. Zaczynajmy! Z moją gumą jest chyba coś nie tak. Naprawdę trudno jest zrobić z niej balony. Będę musiała wyeliminować konkurencję. No, teraz pójdzie mi o wiele łatwiej. Ale to jest wbrew zasadom. Już za późno, żeby cokolwiek zmienić.
Guma do żucia w tubkach, ekstra! To na pewno lepsze niż pasta do zębów. Wiecznie jesteś ze wszystkiego niezadowolona. Naucz się cieszyć życiem jak ja. Otwórz buzię, poprawię ci humor. Dziękuję. A teraz mi pomóż. Nie, to by było zbyt proste. Sprawdźmy, jak na to zareagujesz. Monika, co ty narobiłaś? Ale za to ładnie pachniesz. Ach tak? Uważaj, za chwilę będziesz lśnić czystością. Oj, przepraszam, przesadziłam. Cała wieża z gumy, wspaniale. Mojej wieży nawet nie dorasta do pięt. Zaczynaj, Suzy.
Okay.
Chętnie. Jak mogłabym przepuścić okazję, żeby spróbować truskawkową gumę? Tylko spójrz, jaka jest piękna. Ma taki intensywny smak. Tak zachwalasz, że ja też chcę jej spróbować. Wszystko zepsułaś. Przygotuj się na zemstę. Przestań, nie rób tego. Sama się o to prosiłaś. Myślę, że przeginasz. Tylko KitKat może ukoić moje nerwy. Jakie apetyczne pączki. O, tu jest coś jeszcze. To wygląda jak guziki. Dobrze, że ja mam gumy. Będą świetnym dodatkiem do mojego pączka. Po prostu miałaś szczęście. A ty nie, więc nie ma co zazdrościć. Mm. Nie spiesz się tak. Najpierw dodaj guziki. Ależ proszę, tutaj, patrz. Zadowolona. Ale to twarde. Ojej, to było przez przypadek. Ale wcale nie żałuję. Na razie. Wendy, czekaj. Ja zacznę. Ziarenka popcornu?
Oh no! What?
Bardzo zabawne. Nie mam zamiaru połamać sobie zębów.
What?
Dobrze ci tak. Może nie będzie tak źle. Auć, niepotrzebnie to zrobiłam. Teraz moja kolej.
Czekoladowa kukurydza. Warto było czekać. Pachnie naprawdę pięknie. Dobra, nie będę skubać po jednym ziarenku. Zjem wszystko naraz. To niesprawiedliwe. Muszę coś zrobić. W ciągu kilku sekund wszystko się zmieni. Mary, dlaczego to zrobiłaś? Bo chciałam zjeść popcorn. No przyznaję, że było warto. Wiedziałam, co robię. Już myślałam, że będziemy tu głodować. Czekoladowe papryczki! Jakie szczęście! Czy to znaczy, że ja mam prawdziwe? Weź się w garść, Mary. Miałam rację. Nie dam rady tego zjeść. Wiem, jak ci pomóc. Proszę, przyda ci się lód, gdy spróbujesz papryczek. Jestem naprawdę przerażona. Szybciej, użyj lodu.
No!
To naprawdę pomogło, dzięki. Cieszę się, no niestety makijaż ci całkiem spłynął. Ale to nie ma znaczenia, bo czeka na mnie pyszna czekolada. Nie mogę na to patrzeć. To było naprawdę dobre. Może ta papryczka też ci posmakuje. Wendy, jeszcze jedna została. Racja, dzięki, musiałam ją przeoczyć. Wszystko mnie pali. Tu masz wodę. Jak dobrze, że była pod ręką.
Wow!
Czekoladowy zegar, nigdy takiego nie widziałam. Mój wygląda nieźle, ale smakuje po prostu obrzydliwie.
Plastik nigdy nie dorówna czekoladzie.
Mm.
Muszę się o tym przekonać.
Hey!
Chciwuska.
Mm.
Jeśli chodzi o słodycze, przyjaźń schodzi na dalszy plan. Tylko spójrz, ile tu jest czekolady. Zaraz oszaleję z zazdrości i głodu. Chciałabym móc cofnąć czas. Czy to zadziałało? Nie do wiary!
Oh, man!
Dzięki, Mary! Teraz musisz dać mi kawałek. Już mówiłam, że nie dam. Moje serce zaraz się zatrzyma. Mój żołądek już to zrobił.
Oh, come on!
Daj mi swój zegar. Nie ma mowy, puszczaj. Nie puszczę. Oddawaj.
Oh.
Wendy, co ty zrobiłaś? Zestarzałyśmy się. Hurra! Czas się cofnął. Ten kaktus w ogóle mi się nie podoba. A mój wydaje się być w porządku. Jak zwykle nie mam szczęścia. Postaram się to naprawić. Czas na małą wizytę u fryzjera.
Yes!
To świetny pomysł. A teraz spróbujmy. Jakie to gorzkie! Wygląda na to, że fryzjer nie pomógł. Muszę to czymś zapić. Sorry, ale nie mamy czasu na szukanie dla ciebie wody. Mam ważniejsze rzeczy do roboty.
Awesome!
Czy to konewka? Na pewno jest w niej woda. Ej, potrzebowałam jej, żeby wyhodować kaktusa. Dobra, wezmę większą konewkę. Gdzie ona się podziała? Znowu ty?
Hmm.
Dobra, mam jeszcze jedną. O, ta będzie idealna dla mnie. O nie, nie dam ci tej konewki.
Oh, come on! Uh-oh! Hmm.
Ojej, co się dzieje? Udało mi się wyhodować czekoladowego kaktusa.
Wow!
To jest takie pyszne. Daj mi chociaż kawałek.
Aww. Okay.
No dobra, trzymaj.
Thank you very much.
Duży, soczysty burger, marzyłam o takim. Czekoladowy wygląda o wiele fajniej.
Hello.
Nie kłóćmy się, lepiej spróbujmy naszych smakołyków. Ale dużo nadzienia. Lubię tego typu dania. Zostaw mi coś.
Oh, no.
Czemu zawsze przeszkadzasz mi w jedzeniu? Przepraszam, więcej nie będę. Mam nadzieję, że ty też mi nie przeszkodzisz. Bo zamierzam zrobić coś specjalnego. Burgera ze słodyczami. Wyszło prawdziwe arcydzieło.
Aha.
Muszę go spróbować. Ups, Mary, twoja czapka kucharska zniknęła. Nie widzę jej. I burgera też już nie ma.
Oh no!
To wszystko twoja wina, Wendy. Tym razem ja zacznę. To żaba. Ale chyba nie jest prawdziwa. Tak, to czekolada.
Oh my God!
To znaczy, że ja mam prawdziwą żabę pod swoim kloszem.
Oh no!
To straszne! Przykro mi, ale będziesz musiała ją polizać. Skoczyła na mnie, pomocy!
Ah.
Nie jest to widok dla osób o słabych nerwach.
Pew. Oh.
Ojej, to książę! Odczarowałaś mnie, teraz już zawsze będziemy razem. Wendy, po co ci ten przesłodzony facet? W porządku, wiem, jak go unieszkodliwić. Potrzebuję tłustej muchy. O, jedzenie! Muszę jak najszybciej złapać tę muchę.
What?
Zadziałało.
Ale wielkie jajko. Wygląda fajnie. W dodatku to chyba czekolada. Sprawdźmy, co jest w środku. Co za uroczy mały smok. Tak, jest słodki. Ale wolałabym czekoladę. Przykro mi, czekolada jest nasza.
Cookie! Um, nom, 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 oh, nom, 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 nom.
Nie szkodzi, czeka mnie prawdziwa uczta. Mam nadzieję, że to nie jest surowe jajko. O nie, jestem rozczarowana. Smok i ja możemy ci pomóc. Dziękuję, to bardzo miłe z waszej strony. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Jest pyszne.